Trwa ostatni miesiąc wakacji. Sprawdziliśmy, czy już rozpoczęły się zakupy wyprawek szkolnych.
Ruch teraz w sklepie mamy umiarkowany. Zauważamy z roku na rok, że rzeczywiście klienci przychodzą już troszkę szybciej, ale ruch zaczyna się w połowie sierpnia, kończy w połowie września, także oczywiście polecamy, żeby na zakupy wybierać się już teraz, żeby uniknąć kolejek i niepotrzebnego stresu.
Jak co roku producenci prześcigają się, by zadowolić klientów, a najmłodsi mogą liczyć na to, że w ich tornistrach znajdą się ulubieni bohaterowie.
Mamy i dla chłopców, i dla dziewczynek dużo modeli z różnymi motywami. Dla dziewczynek LOL Surprise, Pusheen, księżniczki, kotki i pieski tak uwielbiane przez małe dziewczynki. Dla chłopców Minecraft, jakieś motywy piłkarskie, motywy game'owe. Myślę, że każde dziecko znajdzie coś dla siebie.
Czasy, kiedy świat kredek zdominowany był przez kultowe wręcz kredki Bambino, już minęły.
Kredki Bambino sprzedają się najczęściej, aczkolwiek to nie znaczy, że są takim topowym produktem. Już wiele, wiele marek polskich robi równie dobre produkty. Mamy kredki i pastelowe, i neonowe, i dwustronne. Tak samo pisaki są brokatowe, też pastelowe, neonowe, gdzie z jednej strony jest pędzelkowy pisak, z drugiej strony cienkopis. Jest tego multum, jest w czym wybierać i można z tego stworzyć piękne prace.
W czym nosić zeszyty, książki i przybory do szkoły? Wybór jest duży, ale trzeba zwrócić uwagę na wiele elementów.
Mamy tornistry dla dzieci, które są kupowane zazwyczaj przez rodziców do klasy od 1 do 3. One są usztywnione oczywiście na plecach, dobrane odpowiednio do wagi dziecka, do wzrostu dziecka. Są w środku też sztywne, co za tym idzie, małe dzieci nie potrafią jeszcze układać tak wszystkiego skrupulatnie, więc nic się w środku nie pogniecie. No i oczywiście plecaki od czwartej klasy już w górę, dla młodszych dzieci, dla młodzieży. I to są plecaki, które też, co ważne, są już usztywnione o przeróżnych motywach. Na pewno każdy znajdzie coś dla siebie.
W tym roku uczniowie mają nieco przedłużone wakacje. Początek szkoły dopiero 4 września.